Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na miesiąc czerwiec 2023 dla bliźniąt. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest zdrowie w tym miesiącu. 10 mieczy. Uczucia. Dwójka buław. Praca i finanse. 6 buław odwrócone. Rodzina i przyjaciele. Wieża. Czego nie widzisz? 5 kielichów. Niemiłe w tym miesiącu. 8 kielichów. Miłe w tym miesiącu. Pustelnik. Wyłożę kartę. Trójka buław. Zdrowie. Dziesiątka mieczy. Należy zwrócić uwagę na kończyny. Zrobić rutynowe badania krwi. Uczucia, dwójka buław. To jest brak działania. Trudno jest zdobyć się na działanie. I stoimy. To jest miesiąc cierpliwości, która powoli się nam kończy. Może pojawić się uczucie niepewności i poczucie braku stabilności u boku obecnego partnera. Mogą pojawić się sprzeczności i różnice charakteru. Mogą pojawić się wątpliwości co do wyboru partnera, co do dalszej przyszłości. Praca i finanse, szóstka buław odwrócona. Sukces jest, ale sprawa się ciągnie. W tym miesiącu czekamy na działanie, na spełnienie marzeń, czy obiecanki, cacanki. Czekamy, aby nasze plany lub kogoś spełniły się. To też jest porażka na skutek postępu. Może pojawić się rozczarowanie tym, co nam obiecano. Zbyt wybujałe ego strony przeciwnej może nam utrudnić życie. Rodzina i przyjaciele, wieża. Tutaj mogą pojawić się problemy finansowe. Również zostaną rozwiane złudzenia. To też jest konflikt. Tutaj jest duża i nagła zmiana kierunku. Coś zostało powiedziane, wyjaśnione. Została powiedziana prawda. Pojawiło się oświecenie. To jest zmiana światopoglądu. Pojawi się duży przełom.
Czego nie widzisz? Piątka kielichów. Nie widzisz depresji, nie widzisz swojego opłakiwania nad sobą lub nie widzisz, że ktoś płacze nad sobą. Również nie widzisz swojej wartości. Wracamy do przeszłości. Opłakujemy przeszłość, niż ruszymy do przodu. Ruszymy po nowe i dobre. Niemiłe w tym miesiącu ósemka kielichów. Emocje. To może być emocjonalny miesiąc, patrząc na piątkę kielichów i ósemkę kielichów. Będą zmienne decyzje. Może pojawić się rozczarowanie. Może pojawić się związek na odległość. Niektórzy pomyślą o wyjeździe. Trudno nam będzie rozpocząć nowe działanie na gruncie zawodowym. Tutaj jest zastój i również brak chęci do pracy. Miłe w tym miesiącu pustelnik i trójka buław. Miłe będzie ubezpieczenie, antyki, zabytki. To jest również planowanie przyszłości i wyrwanie się z marazmu. To też jest życiowy bilans zysków i strat. Porzucamy lęki i chcemy zacząć coś od nowa. Będziemy pewni siebie, dalekowzroczni. Tutaj będzie sukces w pracy, będzie sukces w działaniu. Nauczymy się. Również podejmiemy szybkie i trafne decyzje. I tego Wam życzę. Dziękuję. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.